Dzień dobry, witam serdecznie na naszym kanale Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Wakacyjna niedziela, to znaczy, że jest dużo ludzi, bardzo się z tego cieszymy. Ja odpaliłem sobie Peela P pięćdziesiąt, bo czasami nim jeżdżę sobie po alejkach, już testuję nasze pierwsze jazdy. A u nas równolegle dzieje się bardzo fajny dzień, bo mamy warsztaty detailingowe i zobaczcie, firma Mastik, kolega Marcin pokazuje tutaj całą technologię, jak się dba o samochody, jak się je poleruje, tak żeby one lśniły, wyglądały bardzo fajnie. Tutaj mamy Syrenę sto z sześćdziesiątego roku, która od jakiegoś czasu nie miała jak gdyby detailingu, miała już takie delikatne ryski, więc wymagała takich napraw. Stwierdziliśmy, że ona jest idealnie tutaj, pasuje, żeby ją przygotować i fajnie zrobić. No i zapraszam Was do oglądania, taki przewodnik o detailingu. Koledzy wzięli tutaj takie blaszki, gdzie ludzie, którzy tu przychodzą, odwiedzający, mogą sobie potrenować, bo to też nie jest takie proste. Jak ktoś na przykład bawi się polerką na przykład, to też musi wiedzieć, jak się trzyma, ile się pasty nakłada, jak to się wszystko robi. Oczywiście no nie jest to, powiedzmy, łatwa, jest to jednak skomplikowana procedura detailingu, ale możecie się nauczyć i możecie takie sobie prace robić sami, nawet pod blokiem, jest fajna pogoda. Sami możecie działać w tych wszystkich tematach. I Kamilku, zapraszam Cię, pokaż tutaj wszystkim.
Panie Marcinie, bo pan jest taki zajęty, a ja potrzebuję z panem materiał nagrać.
Tak. Słucham.
Nie tyle co potrzebuję, ale również i chcę, bo ty jesteś kierownikiem dzisiejszego wydarzenia w muzeum.
Okej.
Jakbyś mógł widzom opowiedzieć, co tutaj się wyprawia.
Na tym samochodzie już wykonaliśmy pierwszy etap. Zrobiliśmy cięcie pastą cztery tysiące z Karteka i na pomarańczowym padzie, na gąbce. Teraz Gosia robi drugi krok. Zaczynamy, zrobimy drugi krok, finish. No i na sam koniec położymy wosk ręcznie już na całość.
Dobrze, a pierwszy etap z czego się składał? Jakie materiały, jakie narzędzia?
To podejdziemy może bliżej, to ja pokażę. Pierwszy etap wykonaliśmy na tej paście Kartek cztery tysiące, pasta cuttingowa. Natomiast pasta, która zostawia już mega fajne wykończenie, bardzo wysoki gloss. Możesz rzucić, Kamil, na samochód gdzieś tam kamerą. Może nie rzucaj dosłownie kamerą, ale pokaż widzom, jak to wygląda. I tą pastę połączyliśmy z dedykowanym padem pomarańczowym. Zrobiliśmy to na maszynie D A. Ja używałem maszyny o skoku piętnaście milimetrów, Przemek używał maszyny o skoku dwadzieścia jeden milimetrów. Takie zakamarki tutaj Trudno dostępne elementy. Do tego użyliśmy małej maszynki Sunmate'a, a finish robimy tym zestawem dziewięć tysięcy i biały pad, też dedykowane do tej pasty.
Powiedz mi, co oznacza ten skok w maszynie?
To mamy maszynę o skoku piętnastu milimetrów. To jest ten ruch, ten oscylacyjny tutaj. To jest właśnie skok maszyny. I ten skok ma piętnaście milimetrów. Może być dwadzieścia jeden i wtedy ten skok jest jeszcze większy. Możemy iść w dół oczywiście. Mamy maszynę o skoku dwunastu milimetrów, o skoku dziewięciu milimetrów. Natomiast tak jak mówię, to jest gdzieś taka podstawa piętnaście, dwadzieścia jeden. Najczęściej z tego korzystamy.
A od czego to zależy?
Od umiejętności, od tego, co chcemy zrobić. Czym większy skok, tym większa siła cięcia. Natomiast e, też samą pracą, techniką e, możemy zwiększyć lub zmniejszyć tą siłę cięcia. Stosując e, pady twarde z pastami cuttingowymi, to siła cięcia jest dużo większa. Stosując kombinację na przykład tutaj tej pasty cztery tysiące z padem finiszowym, cięcie będzie, ale już nie tak mocne jak na tym padzie. Więc to raczej jest kwestia doświadczenia jakiegoś minimalnego. Wtedy sobie możemy dobrać to, co potrzebujemy, żeby, nie wiem, usunąć te rysy. I też jest drugie pytanie, jak bardzo chcemy ingerować w tą korektę, czego się chcemy pozbyć, czy chcemy oświecić ten lakier, czy chcemy tylko zwiększyć połysk, czy chcemy naprawdę się pozbyć wszystkich rys, żeby było idealnie, nie?
Lesiu, a może ty chcesz się przejechać? Czekaj, czekaj. O, panie Leszku. No. Ja jadę, Kamil, yy, włączyć klimę na drugiej hali, dobra? No dobra, to przejedziemy się. Bardzo lubię jeździć tym autkiem. On akurat dużo spalin tutaj nie czuć, spaliny. Jedziemy sobie powolutku, akurat na jedynece, nie rozpędzam się tutaj. Tutaj mam kierunkowskazy. Proszę, w kamerze będzie widać jeden kierunkowskaz, drugi kierunkowskaz. A jedziemy tak naprawdę teraz włączyć klimatyzację na drugiej hali, bo i wentylację, bo jak przychodzi do nas dużo osób, to automatycznie włączamy, włączamy różnego rodzaju tutaj wentylację, klimatyzację, żeby się ludzie dobrze czuli. Ja sobie też tu szybko otworzę. Tu jest tak, że ja włączam klimatyzację, a zawsze tutaj kolega Heniu mi wyłącza. Dobra, prawy kierunkowskaz. Troszeczkę ciasno mamy dzisiaj, bo dzisiaj bardzo dużo ludzi, ale jest przynajmniej wesoło, że ludzie nas odwiedzają. Taki, taka, taka niedziela, że dawno takiej niedzieli tłocznej nie było. W związku z tym E, zaparkuję sobie koło syrenki. Ten samochód jest tak malutki. O, zaparkuję sobie tutaj koło syrenki. Mam luzik, dobra. Mam luzik. Autko sobie chodzi. E, przepraszam. I tutaj właśnie mam takie skrytkę. E, temperatura dwadzieścia jeden stopni. To chyba nie jest źle, co? Ale schłodzimy trochę halę jeszcze. dwadzieścia jeden stopni mamy. No to co, jedziemy, Kamilku, dalej, tak?
Tak jest.
Kamil, jak już jesteśmy w tym miejscu, to taką zdradzimy naszą tajemnicę. Stań tutaj z kamerą w tym miejscu. Oczywiście tej ściany nie będzie. I tu będzie przestrzeń taka otwarta. W tej chwili, dzisiaj jest niedziela, więc nie ma żadnych prac. Tu jest jedna hala, za chwilę jest druga hala. Wejdźmy tutaj, zobaczmy. No można powiedzieć, że ogromne kolejne powierzchnie. Tutaj mamy górę, dół, piętra. Tutaj we wtorek lejemy już posadzki, zrównamy się z tymi halami. No i w dalszych częściach już mamy kolejne tutaj, e, kolejne powierzchnie, kolejne hale. Tamta hala kolejna już jest w tej chwili e, wyposażana, już robimy ekspozycję. E, a to jest tak, tak zwany łącznik. Ale chłodno tu, co? Fajnie. No, także tutaj tak zdradziliśmy, ale jeszcze pewnie będzie odcinek o tym miejscu, e, gdzie to będzie wszystko i to będzie połączone też z tymi wszystkimi halami.
Tymczasem do Marcina z firmy Mastik zgłosiła się pani, która miała pecha i praktycznie nowym samochodem delikatnie zahaczyła o słupek. Najpierw z prośbą o podszkolenie w zakresie polerowania, ale ostatecznie Marcin wpadł na pomysł, aby spróbować zminimalizować skutki incydentu parkingowego.
Drodzy Państwo, warsztaty z detailingu przyciągają niestety sprawców drobnych uszkodzeń. No i teraz Marcin podjął się zadania, aby takie delikatne cmoknięcie z latarnią naprawić. Zobaczymy, jaki będzie tego finał. Jakie są prognozy?
Jest dobrze.
Jest dobrze?
Idziemy w dobrym kierunku, tak. Poza uszkodzeniami takimi głębokimi, no z tym nic nie zrobimy. Jeszcze momencik, jeszcze chwileczka.
No bo tutaj, proszę ja ciebie, auto ma trzy miesiące, to wiesz, ta pierwsza rysa boli najbardziej.
No boli. Domyślam się.
Mhm.
Tak jest po pierwszym przejeździe. Zaraz powtórzymy. Gdyby powiedzmy to tutaj takie mechaniczne uszkodzenie do podkładu jest jedno i tu jest drugie na krawędzi.
Mhm.
I jeszcze na zderzaczku tu mamy. To byłoby całkiem dobrze, bo to można by usunąć bez lakierowania tą wgniotkę. Natomiast i tak finalnie no ten element się nadaje do lakierowania, bo mamy te uszkodzenia do, do podkładu. Ale, ale mniej będzie widać, dokładnie, może mniej będzie boleć.
Mniej będzie widać.
Sprawdzamy.
Tamtego już nie ma.
Tutaj już jest ładnie, poza tym wgnieceniem. Teraz to usuniemy. No jeszcze tutaj, tak? Coś się przydarzyło.
Tak, bo to było razem.
Ale to, to już była druga rysa. Tu już, tutaj była pierwsza.
Aha.
Czyli ta druga już tak nie boli bardzo.
Ale ja nie, bo to było w tym samym czasie. Z tego nie rozumiem.
Aha, czyli to teraz się wydarzyło.
Tak, to wszystko tak.
Niesamowite.
Jeszcze specjalne płyny są, tak? Pasta.
No ale to zeszło, nie? To wszystko elegancko zeszło.
Tak, tak. Tutaj nie ma nic. Szkoda, że tutaj już są te uszkodzenia takie nieładne.
No już mechaniczne, nie?
Tak, to już z tym nic nie zrobimy.
Głębsze troszkę, ciut głębsze.
Tak, tak.
No, no już tak naprawdę można sobie podjechać gdzieś troszeczkę lakieru i zakropić.
Ciut głębszy.
Już więcej nic nie zrobimy.
Jest przecudnie po prostu. Nie.
<laughs> Trochę więcej wiary. <laughs>
Panie Marcinie, jakieś podsumowanie?
No co?
To, co mechanicznie?
Wyszło całkiem przyzwoicie, na tyle, ile się dało to zrobić, to, to usunęliśmy te zarysowania.
Tak.
Tak. Tutaj jeszcze te plasticzek zaraz spróbujemy e, naprawić.
Mhm.
No tak, bo to plastik.
No a te obicia tutaj, no to pani sobie podjedzie. Ale uśmiech wrócił na twarz, <laughs> więc jest dobrze. To znaczy, że jest sukces. Jak właścicielka się uśmiecha, to no, widzisz?
Bardzo, bardzo dziękuję.
<laughs> Dobra, idę jeszcze po gąbkę i produkt do plastiku. Spróbujemy to usunąć.
Marcin użył jeszcze jakiejś magii do plastików i efekt był naprawdę zadziwiający. Szczęściarz zgarnął kilka uścisków, a my możemy przejść do dalszej części odcinka.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Pani również.
No.
Jesteście wspaniali, naprawdę.
Jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni.
Oby nie, ale mimo wszystko.
Czy to było ostatnie dmuchnięcie?
Dzisiaj? <laughs> Nie wiem. <laughs> To się okaże, jak wrócę do domu. <laughs> A tak całkiem serio. E, mamy tutaj już samochód zrobiony na gotowo. Tak jak wcześniej mówiłem, pierwszy etap cięcie, drugi finish i na sam koniec zabezpieczyliśmy naszą całą robotę e, woskiem. Dokładnie tym. Aplikowaliśmy go ręcznie, docieraliśmy fibrą. Efekt będziecie mogli zobaczyć w kamerze, a jak przyjedziecie do muzeum, to na żywo. Może zapytamy naszych miłych tutaj zgromadzonych. Przemku, jak się pracowało na produktach Karteka i maszynami Shumwate'a?
Bardzo fajne produkty są bezproblemowe, jeżeli chodzi o docieranie wosku, tak samo jeżeli chodzi o pasty, też bardzo fajnie się pracuje, bardzo fajnie się wypracowuje, nie ma problemu z, do, z docieraniem.
Super. A ty, Gosiu, coś chciałabyś dodać?
Więc
Przede wszystkim to, że pasta nie pyli, więc jest dużo krótszy czas w przygotowaniu tego auta już pod powłokę, pod wosk i tak dalej. Co do wosku jestem bardzo mile zaskoczona, bardzo fajnie się go dociera.
To był twój pierwszy raz dzisiaj, tak?
Tak, <laughs> dzisiaj pierwszy raz. Z woskiem pierwszy raz, z pastą nie, bo pracuję na paście u siebie w garażu.
No i tyle.
no i się nie wypaca, no.
Dziękujemy również naszej koleżance Magdalenie i Waldiemu, Waldi gdzieś uciekł,
Który uciekł?
za poświęcony czas, za dobre towarzystwo, dużo uśmiechu. I co? Myślę, że niedługo się zobaczymy znowu w tym, tu też o tym miejscu.
Tak, ja jestem na tak, zawsze jestem chętna.
Okej.
No to panie Marcinie, to życzę ci, aby twoje, mam nadzieję, ostatnie dmuchnięcie tego dnia miało równie dobry efekt, co na tej syrence. A państwa zapraszam na przebitki, gdy auto już stoi na swoim miejscu na ekspozycji w muzeum.